Siemanko, ja jestem Dexsi i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś przedstawię Wam top 3 najładniejsze skiny w Brawl Stars, oczywiście według mnie. I jeszcze tak na wstępie zapraszam Was na kanał Oskiego, który wykonał ten oto baner, który widzicie teraz na ekranie. Polecam Wam zostawić mu suba, link oczywiście w pierwszej linijce opisu. No i również serdecznie zapraszam na fanpage'a Paysafetrade, na którym możecie wymienić kody PaySafeCard na przelew lub PayPal, link również w opisie. No i co, ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania tego materiału. Pamiętajcie, że skiny są wybrane przeze mnie i każdy może mieć inną opinię. A więc trzecie miejsce zajmuje Dragon Knight Jessie, co na polski oznacza oczywiście smok i rycerz Jessie. Skin ten kosztuje 150 gemów, więc nie jest to mało, ale i tak wydaje mi się, że jest warty takiej ceny. Najbardziej podoba mi się w niej jej broń, czyli taka fajna kusza oraz te działko jako smok. Jest naprawdę ciekawy i godny uwagi skin, więc dlatego umieściłem go na mojej liście. Wydaje mi się, że Wam też się spodoba, no i moim zdaniem warto go kupić. Drugie miejsce zajmuje Phoenix Crow. Oczywiście nie mogło go tu zabraknąć. Jest on najdroższym skinem w grze, bo kosztuje on aż 300 gemów. Jest on bardzo ładny, ale moim zdaniem i tak nie jest wart swojej ceny. Według mnie powinien on kosztować około 240-250 gemów. Bardzo fajne są w nim jego brwi, jeśli to w ogóle są brwi. Również spoko rzeczą jest ta granatowa kamizelka. Skin na pewno podczas gry strasznie się wyróżnia, dlatego umieściłem go na drugim miejscu. No i lecimy zaraz do pierwszego miejsca. I uwaga, uwaga, nadchodzi pierwsze miejsce, a na nim Serenade Poco. Po przetłumaczeniu tego w translatorze na polski wychodzi nam Serenada Poco. Pewnie wy też nie wiecie, co to serenada, dlatego zaraz wam to wyjaśnię. Serenada to forma muzyczna, pieśń miłosna, grana na gitarze o zmroku pod oknem ukochanej. A jak wiecie, oczywiście Poco ma gitarę, no i ten skin jest, można powiedzieć, taki miłosny. Wracając do samego skina, kosztuje on 150 gemów i naprawdę moim zdaniem bardzo warto jest go kupić. Strasznie podoba mi się w nim ta jego gitara oraz róża, którą trzyma w zębach i jeszcze te malutkie wąsiki, które dodają takiego fajnego klimatu. Jest to naprawdę kozacki skin, polecam wam go kupić. Moim zdaniem jak najbardziej zasługuje na pierwsze miejsce. I jeszcze na koniec chciałbym wyróżnić jednego skina, czyli Boombox Brock. Skin jest naprawdę bardzo ładny i chciałem wam dać jakąś troszkę tańszą wersję na kozackiego skina, a właśnie Brock mi się bardzo podoba, kosztuje tylko 80 gemów, więc jeśli nie chcecie wydawać za dużo klejnotów na skiny, to polecam wam właśnie tę skórkę. Oczywiście jest to tylko moja subiektywna opinia i każdy może mieć inną. Ja chętnie poczytam wasze top 3 najładniejszych skinów w Brawl Stars, więc oczywiście piszcie je w komentarzach.
A tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie i cześć!
See the light.